Ale to syf. Cześć, widziałem, że zainteresowała Was kwestia burdelu w cepiku, więc postanowiłem się króciutko do tej kwestii odnieść. Na początek parę słów do tych wszystkich, którzy stwierdzili, że to jest bardzo dobrze, że jest 30 dni na przerejestrowanie i że będą wysokie kary, bo jak Cię nie stać na samochód, to sobie go nie kupuj. Ludzie, tu nie chodzi o to, czy kogoś stać na przerejestrowanie pojazdu, czy go nie stać, tylko o to, czy ma na to czas. A z tym czasem w Polsce bywa naprawdę różnie. Ja już pomijam fakt, że nie da się wbrew temu, co pisaliście w komentarzach, zarejestrować samochodu przez internet, można jedynie zawiadomić o jego zbyciu. Natomiast bierzcie poprawkę, że wielu ludzi potrzebuje na to 2 dni urlopu, żeby pojechać do Wydziału Komunikacji, a później odebrać dowód. Nie każdy te 2 dni urlopu ma, bo na przykład pracuje w fabryce produkcyjnej, gdzie urlop musi dostosować do tego, jak zakład staje na przykład na święta, więc tych 20 paru dni urlopu de facto w roku robi Wam się może 10, z czego 2 musicie stracić na przerejestrowanie samochodu. Ale że tak powiem, no trudno, tak? Taką macie pracę, musicie to zrobić. Ale bierzcie poprawkę, że w ciągu roku w Polsce notowanych jest jakieś 440 tysięcy stłuczek i ponad 30 tysięcy wypadków. No i ja rozumiem, że po takiej stłuczce czy wypadku wielu aut trafia na złom, ale jednak wiele jest odbudowywanych. I przy okazji zmienia właściciela, no bo nie wiem, zakładam, że moja na przykład mama, która ma 60 lat, rozbije sobie samochód, ona na pewno nie będzie go remontować, bo nie ma do tego ani możliwości, ani wiedzy, ani czasu. Więc wystawi taki samochód do sprzedania. Zakładam, że zobaczę takie auto, mały przebieg, lekko pacnięte przodem, chcę go sobie kupić i wyremontować. Nie wiem, czy wiecie, ale ja na remont swojej S-klasy poświęciłem 2 lata po wypadku. 2 lata. W jaki sposób mam w 30 dni wyremontować samochód do stanu jezdnego i go zarejestrować? Przypominam, że w Polsce, żeby zarejestrować pojazd, musicie mieć ważne badania techniczne. A polski ustawodawca dzieli samochody tylko na dwie grupy, na te, które jeżdżą i te, które są do zezłomowania. Nie ma nic pośrednio. I teraz tak, wróćmy może do kwestii tego burdelu w cepiku, bo co jakiś czas w mediach pojawiają się komunikaty o tak zwanych martwych duszach, czyli samochodach, które no, są tak naprawdę wyłącznie na papierze. I aktualnie w cepiku mamy na przykład 1,8 miliona Fiatów 126P, ponad pół miliona dużych Fiatów, ponad pół miliona Polonezów, 120 tysięcy Syren i uwaga, ponad 20 tysięcy Zaporożców. To są auta, które w dalszym ciągu figurują w cepiku. I teraz tak, jak duża jest skala tego zjawiska ogólnie? Szczerze powiedziawszy, to jest gigantyczna, bo w zależności czy weźmiemy dane dotyczące samych samochodów osobowych, czy całości polskiego rynku, to oscylujemy w dalszym ciągu w granicach 25%.
Czyli jeżeli w tej chwili mamy według cepiku ponad 29 milionów zarejestrowanych pojazdów, to tak naprawdę po drogach porusza się 22 miliony, a ponad 7 nie wiadomo, co się z nimi stało. Czy one są, czy leżą gdzieś w krzakach, czy są porzucone w lasach. Nikt nie wie, co się z tymi pojazdami stało. Otóż w dużej mierze winę za to ponosi nowelizacja prawa o ruchu drogowym z 1997 roku, dzięki której z polskiego prawa zniknęło coś takiego jak czasowe wyrejestrowanie samochodu osobowego. Wcześniej można to było zrobić, od tej daty nie. Skąd taki przepis się wziął? Ano stąd, że ulegliśmy lobby zakładów ubezpieczeniowych, bo od 1997 roku każdy pojazd, który ma mniej niż 40 lat i nie jest pojazdem zabytkowym w rozumieniu ustawy. Swoją drogą o pojazdach zabytkowych też warto zrobić osobny odcinek, bo to jest jeszcze większy burdel niż w samym cepiku. Nie ma w Polsce jednoznacznej definicji pojazdu zabytkowego. Każda ustawa trochę inaczej go traktuje. Jedna mówi o 25 latach, inna o 30. Ubezpieczenia, czyli ta ustawa o ubezpieczeniach mówi o 40 latach, jeżeli nie mamy tak zwanych żółtych blach. Także to jest naprawdę temat na osobny odcinek. Natomiast wracam do tego, że jeżeli samochód ma mniej niż 40 lat, to musi mieć ciągłość umów OC. Czyli niezależnie od tego, czy auto stoi, czy jeździ, czy się stoi, czy się leży, 2000 się należy. Musimy płacić za ubezpieczenie tego samochodu. No i właśnie przez to, że ludzie mieli po stodołach stare, fajne samochody, a musieli płacić za nie OC, to zaczęły się jakieś kombinowania, zaczęło się rozkręcanie na części, zaczęło się porzucanie wraków w lasach, zaczęło się sprzedawanie samochodów na słupa. No i efekt jest taki, jaki jest, czyli mamy 7 milionów samochodów, które nie wiadomo, czy są, czy ich nie ma. Mówię samochodów, ale mam na myśli wszystkich pojazdów, które wymagają rejestracji, czyli na przykład motocykli, ciężarówek, autobusów itd., itd. Więc ten burdel w cepiku jest, był i będzie, dopóki któryś rząd nie postawi się w końcu lobby ubezpieczeniowemu, które po prostu lubi wyciągać sobie pieniądze od kierowców i bierze pieniądze za coś, czego nie wykonuje, bo na przykład, nie wiem czy wiecie, ale nie ma też możliwości wyrejestrowania motocykla. Oczywiście większość z Was pewnie zdaje sobie z tego sprawę, więc płacimy OC za urządzenie, tudzież pojazd, które użytkujemy przez 6 miesięcy w roku, a płacimy stawkę za cały rok. I teraz, co jest najśmieszniejsze, firmy ubezpieczeniowe motywują takie postępowanie tym, że samochód, który nie uczestniczy w ruchu, pojazd, który nie uczestniczy w ruchu, może Wam wyrządzić tak zwaną szkodę osobową, czyli nie wiem, przejechać Wam po nodze w czasie remontu i Wy będziecie mogli dochodzić swoich praw, czyli chcieć odszkodowania za tą szkodę. Ja się tak zastanawiam, oczywiście nikogo do tego nie namawiam, Bo to by było oczywiście bardzo nieuczciwe, nie tylko z punktu moralnego, ale i prawnego. Ale jeżeli złamiecie sobie nogę w czasie odśnieżania przed domem, to może warto napisać do zakładu ubezpieczeniowego, że spadł wam na nogę motocykl w zimie. Ostatnio czytałem takie opracowanie, według którego po pierwszej zgłoszonej szkodzie składka OC wzrasta o jakąś tam bardzo śmieszną kwotę, mniej chyba 50 zł to było według którejś tam z firm ubezpieczeniowych, z porównywarek, przepraszam, bo raport przygotowała któraś porównywarka. Więc może jak nagle 100 tysięcy użytkowników motocykli zgłosi szkodę osobową na takim motocyklu w zimie, to może któraś z firm ubezpieczeniowych nagle się obudzi, że fajnie by było jednak, jakby w Polsce było prawo do wyrejestrowania na przykład motocykla. A mówię o tym nie przez przypadek, bo w połowie roku powróciły plany wyrejestrowania pojazdu osobowego. I właśnie chodzi o to, że one nie obejmują motocykli, a jeżeli chodzi o samochody, to też nie będzie to takie hop-siup, bo trzeba będzie spełnić kilka kryteriów, między innymi to, że przyczynkiem do wyrejestrowania samochodu osobowego może być wyłącznie znaczne uszkodzenie elementów nośnych karoserii. Tak było napisane w projekcie. I teraz ja mam pytanie, kto będzie oceniał, czy to jest znaczne uszkodzenie, czy to jest nieznaczne uszkodzenie? Jak będzie to wszystko wyglądało, nikt tego nie wie. Czyli streszczając, jesteśmy na etapie zerowym, jeżeli chodzi o wyrejestrowanie samochodu osobowego, mimo że tak naprawdę obligują nas powoli do tego przepisy unijne, bo w normalnym kraju, jak na przykład w Niemczech, możemy sobie wyrejestrować samochód osobowy, postawić go w szopie i remontować 10 lat. Nie musimy wtedy płacić za niego OC, ani nie musimy go poddawać przeglądom rejestracyjnym. No po prostu, jeżeli remontuję samochód, to dlaczego mam płacić ubezpieczenie, tak? To jest chyba normalne. Więc no podsumowując, jeżeli chodzi o same samochody osobowe, to udział tych martwych dusz wynosi w granicach 25%. Martwe dusze, jeszcze raz przypomnę, to są samochody, które mają powyżej 10 lat i od przynajmniej 6 nie były aktualizowane w cepiku, czyli nie poddano ich przeglądowi technicznemu, nie były ubezpieczone i nie zostały przerejestrowane. I teraz, jeżeli interesują Was dokładne dane, to według raportu PZPM, czyli Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego, aktualnie w Polsce jest 7,6 miliona martwych dusz, czyli tych samochodów nieaktualizowanych. To jest 5,6 miliona osobówek, 940 tysięcy ciężarówek i pod 600 tysięcy motocykli. Także samo zmuszenie kierowcy czy właściciela pojazdu do przerejestrowania go w terminie 30 dni nie zmieni tutaj absolutnie niczego, bo i tak te auta nie będą rejestrowane w terminie 30 dni, dopóki nie wróci możliwość wyrejestrowania czasowego pojazdu. Tak naprawdę powinniśmy rozgraniczyć dwie rzeczy. Powinna być możliwość zgłoszenia nabycia samochodu I możliwość jego zarejestrowania, bo jeżeli nabywam samochód, który jest technicznie niesprawny, w tej chwili w Polsce nie ma fizycznej możliwości zarejestrowania czegoś takiego. Dopóki nie będziecie mieli przeglądu technicznego, nie zarejestrujecie tego samochodu. Czyli jeżeli kupiliście sobie na przykład Fiata 125 czy FSO tam 125 z 90 roku i on wymaga naprawy blacharskiej, to nie pojedziecie nim na przegląd, bo tego przeglądu nie dostaniecie. A jeżeli nie dostaniecie przeglądu, to nie możecie tego samochodu zarejestrować. I nie możecie też wystąpić o tak zwaną białą kartę, zacząć procedury rejestrowania tego samochodu na zabytek, bo on znowu nie przejdzie badań technicznych, dopóki nie będzie wyremontowany. Więc nie ma możliwości zmieszczenia się w ustawowym terminie 30 dni, no chyba że ktoś potrafi zrobić kompletny remont blacharki, pomalować całe nadwozie, poskładać, uzbroić wszystko w 30 dni. No może są tacy magicy, ale ja bym nie chciał potem jeździć takim samochodem. Tak na serio z tym motocyklem to ja żartowałem, nie róbcie tak. No ale taka jest prawda, chodzi mi o to, żeby zasygnalizować pewien problem, żebyście wy mieli pojęcie, jak w tym kraju kierowcy dojeni są na każdą możliwą stronę. Tyle ode mnie, jeszcze raz serdecznie Was pozdrawiam. MotoPrawda w internecie, Paweł Rygas.